Następny temat, panowie, w takim razie. Temat ósmy. Deweloperzy budują na potęgę. Słuchajcie, Business Insider. Deweloperzy pracują na pełnych obrotach. Już dawno nie, rozpo, nie rozpoczynali budowy tylu mieszkań. Deweloperzy przystąpili do intensywnych zasiewów. Mają za sobą drugi w historii najbardziej intensywny marzec pod względem liczby rozpoczynanych budów. E, najwyraźniej szykują się do wdrożenia nowego programu rządowego z kredytem zero procent na kupno pierwszych mieszkań. No i co? Tu tylko tak szybciutko.
Nie, słuchajcie, trzeba poczekać. Było dwa procent, teraz jest zero procent. Coś czuję, że w przyszłym roku będę dopłacać.
Dopłaty.
Ujemne stopy procentowe?
Będę dopłacać.
<laughs> Tak.
Słuchaj, może tak być de facto, bo jak popatrzysz dzisiaj na budownictwo socjalne, na przykład w gminach, nie, no to te, tak, dokładnie, nie?
No to mówiliśmy o tym ostatnio w Bizłyku, że będą po prostu, wiecie, teraz pięćdziesiąt miliardów do roz-, rozdysponowania, żeby zaadaptować te stare.
Że de facto to jest prawie za darmo tak naprawdę dzisiaj. Tak.
To w poprzednim Bizłyku zapraszam, kto nie widział, żeby,
Mhm.
Tak jest.
żeby ten, e, zaadaptować jakby stare budownictwo, które się nie daje do celów użytkowych i mieszkalnych. Także słuchajcie, no jak piszę, w marcu oddali do użytku jedenaście tysięcy mieszkań, czyli prawie tyle co rok wcześniej, przy czym te oddawane przed rokiem rozpoczynane były właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to przy tym drugi najlepszy wynik marca od przynajmniej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W rezultacie, choć deweloperzy pracują na pełnych obrotach, to sumują dane dla całego, sumując dane dla całego rynku, wygląda jakby podaż się kurczyła. Na pewno nie dotyczy to jednak mieszkań u większych miastach, w większych miastach, gdzie głównie operują deweloperzy. Tu podaż ofert będzie rosła, skoro przybywa mieszkań w budowie. No i co? Darek, coś powiedz, słuchaj, bo ty wiesz, jak to wygląda na rynku brytyjskim od kilkunastu lat. Co nas czeka w Polsce w takim razie?
Wiesz co, no tam się, tam się ciągle buduje, buduje, buduje i ciągle brakuje, ciągle brakuje. A w tej chwili nie ma kto i za co tego kupować, bo jak się skończyły kredyty, to, to i się skończyło kupowanie nieruchomości, więc to tak ciekawie.
Czyli tam były jakieś kredyty, dopłaty, subwencje, tak jak u nas, tak?
Znaczy
Które napędzały rynek, czy nie?
tak, no cały czas są. Teraz, teraz będą też coś wprowadzać, ala właśnie kredyt, nazwijmy to, chyba nawet na zero procent gdzieś tam się pojawił depozytu, tak?
Mhm. Czyli biorą z nas przykład po prostu.
Tak.
Jesteśmy pierwszym krajem, który to wprowadził.
Jak powiedział Donald Tusk. Dokładnie tak. Okej. No dobra, no ale co...
Tak, ale to właśnie ty, ty wiesz, ty, pytanie, co, co się zacznie w Polsce znowu dziać, bo teraz jak popatrzymy na, na podaż mieszkań w, w ostatnich latach, ale z drugiej strony popatrzymy na popyt, który w, w, wzbogaciło kilka milionów gości z, ze wschodu, no to kupujących za gotówkę bardzo często, no to nie ma się co dziwić, że ceny, ceny nieruchomości poszły tak do góry, bo jak do tego dołożymy inflację, to tak złożyło się kilka aspektów, które spowodowały, że te ceny wyskoczyły, nie? Pytanie, co teraz będzie dalej z, Z, nie tylko z podażą, ale z popytem przede wszystkim.
Mhm.
Jest proste rozwiązanie. Wystarczy podnieść minimalną pensję do dziesięć tysięcy złotych. Znowu nas będzie przez dwa lata stać na...
Albo zwiększyć zdolność kredytową, właśnie dokładnie, że nie potrzebujesz depozytu. Wiesz, widzisz, to jest ciekawe rozwiązanie na przykład w Wielkiej Brytanii, że tam banki finansują nieruchomości, jeżeli masz depozyt dwadzieścia procent, powiedzmy, czy tam dziesięć procent, już nie pamiętam, że płacisz tylko odsetki przez ileś tam lat. Więc pytanie, kiedy banki wpadną na to w Polsce, że mogą w ten sposób zarabiać tak naprawdę na drukowaniu pieniędzy pokrytych, gdzieś zabezpieczonych na nieruchomości i zarabiać na, na tym, że konsumenci płacą same odsetki.
Mhm.
Bo wtedy ten rynek tak naprawdę mógłby się zwiększyć, bo jak masz dzisiaj spłacać ratę cztery tysiące, odsetki dwa i ratę dwa, a będziesz płacił same odsetki dwa, to się może okazać nagle, że, wiesz, że jest to, że stać na dwa kredyty dokładnie, nie?
Stać cię na dwa kredyty.
Mhm. Okej.
I znowu ceny mieszkań poszybują w górę.
To ja wam powiem, że powinniśmy to robić. W ogóle powinniśmy, ja uważam, ja uważam, że my w ogóle powinniśmy zamknąć wszelkie uczelnie, nie szkolić inżynierów, nie szkolić techników, nie szkolić ludzi, którzy, lekarzy nie.
Nie, nie mówcie o tym głośno. Lekarze, lekarze niepotrzebni.
Powinniśmy wszyscy robić rentierkę. Powinniśmy być tak jak Indie są podobno krajem, tylko który kręci właśnie filmy i seriale i tam mnóstwo ludzi pracuje w branży filmowej. Tak my powinniśmy wszyscy razem zgodnie pracować w branży nieruchomości.
Ale kto nas będzie robił wtedy?
Niepotrzebne. Kto, nie, kto będzie robił? No też będą zatrudnieni w branży.
Ale co ty zadajesz takie niewygodne pytania?
Też będą pracować w branży mieszkaniowej.
Marcin.
No wszyscy musimy pracować.
Marcin.
Słuchaj, jak będziesz miał wpisane w dowodzie, ile masz mieszkań kupionych i jakim jesteś rentierem, ile wynajmujesz. To powinno kwintesencja polskiego rynku i polskiego
O.
Numer PESEL się od tego zaczyna.
obywatela.
Ile masz mieszkań, ile domów na wynajem.
Tak, to, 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 to by było dobre. Tak jak wiesz, na Islandii ludzie łowią ryby, nie wiem, Finowie tam lubią się w lodzie bawić, <laughs> tak to nazwijmy, a Polacy będą rentierami.
A Polacy też są rentierami.
Będziemy na mapie Europy znani z tego, że jesteśmy rentierami.
Podoba mi się ta koncepcja.
Także ja wieszczę nam taką przykład, taką przyszłość, bardzo dobrze się dzieje.
Tylko skąd będziemy brać ludzi? Będziemy najeżdżać na sąsiednie kraje, żeby przyjeżdżali do Polski?
Będziemy najeżdżać i ich ściągać, żeby kupowali mieszkania.
Widzisz, Marcin.
Tak, to jest strategia.
Albo, albo będziemy po prostu wyjeżdżać do Wielkiej Brytanii i ściągać tych Polaków z Wielkiej Brytanii, dlatego że w Polsce lepiej się żyje.
Dokładnie. Dokładnie. Jak wam zlikwidują kredyt zero procent, to powiedz wszystkim, że u nas jest. To oni będą przyjeżdżać do nas, będą kupować jeszcze dalej, nie?
Taki jest plan.
Proponuję jeszcze te Koreanki sprowadzać, co kiedyś żeśmy rozmawiali.
A, te, tak, w jednym z bizłyków mówiliśmy, że tam Koreański.
Gdzie, czyli bez sensu było wydać parę miliardów na ten mur na wschodniej granicy w takim razie.
Który? U nas czy
No z, z
Z Białorusią.
w Stanach?
Białorusią, nie? Z Białorusią. Bez sensu było, przecież ludzie, ludzie za darmo chcieli przyjść, wynajmować mieszkania w
No tak, no nie, no trzeba teraz będzie rozebrać.
Ale oni mogą wynajmować.
Polsce, a teraz...
Przecież oni mogą wynajmować. Oni mogą sobie mieszkać u siebie i wynajmować tutaj.
Czyli bez sensu było wydać...
Ale zobacz, jeszcze lepsze, bo możesz takie jedno mieszkanie wynająć dziesięciu nawet ludziom i nikomu to nie będzie przeszkadzało.
Ale to jest, to jest przecież kwintesencja rentiera, no wiesz, on będzie mieszkał na Białorusi, kupi mieszkanie w Polsce, nawet nie będzie odwiedzał, jeszcze powstanie rynek firm, które się opiekują tą nieruchomością za ciebie.
Ale będzie płacił oczywiście za wynajem, czy, czy standardowo nie?
Nie, no to on będzie wynajmował komuś tu w Polsce, tylko musi sobie znaleźć kogoś skądś indziej, nie? Bo on tylko kupi i będzie rentierem.
Czyli taka piramida finansowa.
No, no, a jak? Dobra, panowie, bo sobie tutaj bekę porobiliśmy. Pozdrawiamy wszystkich rentierów i tych, którzy z nieruchomości żyją. Czekamy na wasze komentarze <laughs> Już się nie możemy wręcz doczekać. Um,
Ja jeszcze trochę żyję z nieruchomości, ale już niedługo.
tak? No ale co? Opłaca się? Czy...
Da gdzie, co ty? Szkoda czasu i, i pieniędzy.
Naprawdę? Słuchajcie, to jest głos człowieka, który w U K od piętnastu lat żyje z nieruchomości.
No właśnie mówi, że już musi wracać do Polski.
Musi wracać do Polski, bo się nie opłaca.
Bo tu się opłaca w Polsce.
Po piętnastu latach zrozumiał, że, musi, że się nie opłaca tego biznesu.
Znaczy ja, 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 ja znowu obronię trochę, bo to nie, to nie jest tak, że nieruchomości się nie opłacają, tylko pewne modele biznesowe przyjęte do, do, do inwestowania w nieruchomości się nie opłacają, nie?
Nie no,
Więc
Dokładnie.
oczywiście, że się nieruchomości, wiesz, podchodzisz do gościa, przykładasz mu pistolet do głowy, podpisz akt i wtedy masz za darmo i sprzedajesz, to się w cholerę opłaca.
tak, dokładnie. Przecież zakup pistoleta dzisiaj w ogóle, po pierwsze, wiesz, pozwolenia, czas, to zakup pistoleta to jest jak widzicie jakieś, wiesz, no
To jest inny model.
Nie no, czarnoprochowiec możesz bez pozwolenia w Polsce.
Są dobre modele, w których nieruchomości się kupuje i sprzedaje, czy dostaje od kogoś i sprzedaje.